Z tym odrażającym starcem. Ciekawe, czy tu się jeszcze pokaże. Przyjdzie i wymyśli coś, żeby się usprawiedliwić. Nie będę już o niej myślała. Mam ją gdzieś. To w końcu nasza matka. Jeszcze tu jesteście, aniołki? Usiądź, tato. Co się stało? Poszłam dziś do hotelu, gdzie zatrzymała się mama i zastałam ją z odrażającym starym, który leżał rozebrany w jej łóżku. Nie powinienem był żenić się z Moniką, ale byłem wtedy tak przygnębiony, że było mi wszystko jedno. Ludzie nie pobierają się od tak sobie. Czułem się samotny i myślałem, że ona będzie dla mnie odpowiednią towarzyszką. Nie ma sensu o tym dalej mówić. A czy ty wszystko zrobiłaś dobrze? Przez trzy lata udawałaś, że nie żyjesz, i wyszłaś za mąż z wyrachowania za starca, który mógłby być twoim dziadkiem. Zamierzasz mnie sądzić? Chcę tylko, żebyś zrozumiała, że oboje popełniliśmy błędy. Jednak nie ma sensu robić sobie wymówek. Dziękuję za Twoją opinię, ale muszę już kończyć, bo czeka na mnie mąż. Yes. Nie podoba mi się, że Adrian będzie u niej mieszkał. Jest jeszcze niedojrzały i może go przeciwko tobie nastawić. Adrian nigdy się ode mnie nie odwróci. Nie bądź taki pewien. Przez ostatnie lata żyłeś jak król, ale co ty tak naprawdę masz? Nic. O co ci chodzi? Mieszkamy w luksusowym apartamencie. Masz służącą jak chciałaś, więc o co masz pretensje? A jeśli sabater da ci kopniaka, będziemy w gorszej sytuacji niż przedtem. Dobrze wiesz, że do tego nie dopuszczę. Wyciągnij od niego jak najwięcej i zabezpiecz nam przyszłość Jeśli Lucia wraz z mężem doprowadzą go do bankructwa, będzie za późno Więc rób coś, póki możesz możesz Przykro mi, ale Hilberto uczył się do późna i zaspał. To nic. Poczekam na niego. Napijesz się soku? Dziękuję. Jadłem przed wyjściem śniadania. Muszę za chwilę wyjść. Pewnie spotkamy się w filmie. Raczej nie. W najbliższych dniach mnie nie będzie, bo okazało się, że moja mama nie umarła, tylko się odnalazła. Słyszałam. Teraz mieszkam z nią, a ona nie chce, żebym widywał dziadka. Tak naprawdę będę tęsknił tylko za panią. Ale przecież możemy widywać się tutaj. Czekałam na pana do późna. Wróciłem rano. Był pan z kobietą? Być może. To dla ciebie ważne? Nie, jeśli nie zajdzie w ciążę. Rozmawiałaś z Mercedes? Tak. Na pewno otworzyła ze zdumienia usta. Nie. Powiedziała, że czuję do pana to samo. Stary sabater z projektantką, trudno w to uwierzyć. Znieruchomiałem, kiedy zobaczyłem ich w windzie. Jechali do pokoju. Wiesz po co, kobieta ma kiepski gust rozczarowała mnie. Masz gościa. Spotkałam wczoraj w moim hotelu Diego. Też się tam zatrzymał? Nie wiem, bo nie zamieniliśmy słowa. Dlaczego? Przykro mi, ale wolę, żebyś dowiedziała się o tym, ode mnie. Diego wszedł do windy, w której całowałam się z Twoim ojcem. Entró al elevador, gdzie była. ojcem. Na pewno często słyszy Pani komplementy pod adresem swojej urody. Wyobraź sobie, że nie. Nie wierzę. Widać, że ciągnie za Panią sznur adoratorów. Nigdy nie miałem kolegi, którego mama byłaby tak młoda i piękna. Dziękuję Ci, Adrianie, za komplementy, które bardzo mi pochlebiły, ale uważnie posłuchaj. Nie interesuje mnie, to jasne? Żyję pracą i synem i to mi w życiu wystarcza. Wielka szkoda. Uszczęśliwiłaby Pani każdego mężczyzna. A mężczyzna, Przepraszam, to się więcej nie powtórzy. porządku HIV. Jedziemy. Do zobaczenia, Mireja. Mówisz, że spałaś się z moim ojcem i chcę, żebym skakała z radości? Nie, ale widział nas Diego i może to skomentować. Wolałam powiedzieć ci o tym pierwsze. Jesteś wywłoką, a myślałam, że możemy się zaprzyjaźnić. Dlaczego tak się zachowujesz? Twój ojciec nie ma zobowiązań, więc dlaczego nie możemy być razem? Nie udawaj niewiniątka. Co ci się w nim najbardziej podobało? Muskularne ciało, miłobejście czy czułość? Posłuchaj. Nie jestem głupia. Chodzi ci o jego pieniądze, ale nie zapominaj, że są to również moje pieniądze, więc trzymaj się od nich z daleka. Nic ci do tego, co robię, Lejra. Raz już przyprawiłeś mi rogi, Gamoniu, ale to się nie powtórzy. Dzielnie przez te lata udawałem, ale z trudem cię znosiłem. Mnie było jeszcze trudniej, bo wiedziałem, jaki z ciebie śmieć. To się nie powtórzy, rozumiesz? Nie. Lucia jest moją żoną. Żadne anulowanie małżeństwa nie jest tu możliwe. Ty tak uważasz? Tak mówi prawo. Coś Ci opowiem. Wczoraj byłam w Rosji. Rozmawialiśmy i pocałowaliśmy się. To było bardzo przyjemne. Mówi, że ją wciąż podniecą. Więc wrócę do niej. Opracowanie wersji polskiej. Studio Kompany Warszawa. Tekst Teresa